Jeszcze ktoś ze mną będzie i będzie mi miło wypić, że będziecie pili w moim towarzystwie kawę albo czekali na, na coś, na co czekacie, na nowy począt- na początek nowego dnia. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o kilku rzeczach, które zauważyłam, że mm, może, może zacznę od początku. Co zrobić, żeby odnieść sukces w biznesie? Wiem, że to pytanie się wydaje zupełnie banalne i pewnie jest, są tysiące rozwiązań, tysiące odpowiedzi na nie. Natomiast powiem Wam, że podstawowa rzecz, która pozwala nam na odniesienie sukcesu w biznesie, to jest rozpoczęcie działania, czyli to jest działanie. Aktywność, którą musimy podjąć, żeby, żeby ten biznes się po prostu kręcił, czy żeby ten biznes zacząć budować. Natomiast um, podstawową rzeczą, która y, sprawia, że, jakoś, że z jakiegoś powodu nie y, jesteśmy aktywni i nie tworzymy naszego biznesu, są różne, y, różne wymówki, różne sprawy, które nas przed tym powstrzymują. I chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o trzech takich, które mi w tej chwili przyszły do głowy, takich zupełnie podstawowych, aczkolwiek jestem przekonana, że to nie wyczerpuje listy i jest mnóstwo innych, jest mnóstwo innych powodów, dla których ludzie nie rozpoczynają biznesu albo nie robią po prostu niczego ze swoim życiem, bo przecież nie dotyczy to tylko i wyłącznie budowania firmy, dotyczy to również budowania swojej kariery, zbudowywania edukacji, awansów w pracy, tak, czy rozbudowywania tego, czym się w tej chwili zajmujemy, nieważne, czy ma to związek z biznesem, czy nie i czy ma jakiś wymiar ekonomiczny, czy nie, ale generalnie chodzi mi po prostu o rozwój tego, czym się zajmujemy. Więc podstawowym powodem, dla którego wiele osób nie rozpoczyna akcji, jest to, że wydaje mi się, że nie mają wystarczającej ilości informacji. I te osoby zakopują się w szukaniu tych informacji, w googlaniu, tak, tak zwanym, czyli poszukiwaniu informacji w internecie, czytaniu książek, słuchaniu podcastów, rozmowach z innymi ludźmi. I cały czas wydaje mi się, że muszą zgromadzić wystarczającą, że cały czas ilość informacji, które zgromadziły, jest niewystarczająca do tego, żeby zacząć. I cały czas gromadzą te informacje teoretyczne, tak uczą się cały czas tego, jak coś zrobić, a nie przechodzą do działania. I wynika to pośrednio, wydaje mi się, z tego, jak zostaliśmy wychowani i nauczeni, to znaczy, że żeby coś robić, trzeba się na tym znać. I oczywiście, jeżeli się na czymś nie znasz, no nie będziesz tego robił. To jest, to jest, to jest podstawa, że musimy mieć jakieś początkowe informacje. Natomiast prawda jest taka, cześć Asiu, cześć mi, Mileną, <laughs> Mileno. Natomiast prawda jest taka, że większość rzeczy, którymi, jeżeli chcemy coś zacząć działać, robić, działać, robić, musimy oczywiście zdobyć pewną dozę informacji, pewną ilość informacji podstawowych, ale później musimy jak najszybciej zacząć wdrażać te informacje, zacząć w, stosować je w życiu, czy w tym przypadku w biznesie, w, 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 rozpocząć praktyczny aspekt tego, wdrażać je w życie. Brakuje mi słowa. Dlatego, że w ten sposób również zdecydowanie przyspieszymy naszą naukę. Dlaczego tak jest, że jeżeli uczymy się tylko teoretycznie, to idzie to wolniej niż jak zaczynamy korzystać w praktyce? Nie wiem, czy się w ogóle z tym zgodzicie. Jeżeli się zgodzicie, to napiszcie mi. Jeżeli się nie zgadzacie, to też mi napiszcie. Ale po prostu myślę, że każdy z Was już to zauważył, że po prostu łatwiej się uczymy w praktyce. I oczywiście, tak jak mówicie, czy myślicie teraz, trzeba zdobyć pewną dozę informacji teoretycznych, ale później naprawdę doradzam Wam, żeby jak najszybciej zacząć je wprowadzać w życie. Jeżeli się okaże, że czegoś brakuje, cały czas na bieżąco doczytywać sobie i zdobywać dodatkowe informacje. Jakiś śmieć mam na telefonie, przepraszam. Druga rzecz, której um, często, druga rzecz, której wydaje się osobom, że często im brakuje i dlatego nie rozpoczynają swojego biznesu, to jest brak odpowiednich umiejętności. Znaczy wydaje nam się na przykład, że żeby, no weźmy taki przykład firmę inwestycyjną, tak, zajmującą się inwestowaniem w nieruchomości, w nieruchomości typu single let, nie komplikując, tak, powiedzmy, że taka mniej więcej firma, jaką ja prowadzę. Więc wydawałoby się, że, że nie wydawałoby się, tylko, tylko tak w rzeczywistości jest, że to, czym musimy, co musimy umieć robić, żeby taką firmę prowadzić, to jest po pierwsze znaleźć nieruchomość inwestycyjną, czyli musimy wiedzieć, jak szukać nieruchomości inwestycyjnej. Po drugie, musimy znać, wiedzieć, jak wygląda cały proces zakupu, żeby taką nieruchomość kupić. Musimy wiedzieć, co się robi krok po kroku. Trzecia rzecz, jak już taką nieruchomość kupimy, musimy znaleźć firmę remontową, czy, czyli umieć znaleźć taką firmę remontową, wiedzieć, jak jej szukać, a jak również ym, wiedzieć, co ta firma y, musi zrobić w tej nieruchomości, tak? Po czwarte, jak już jest nieruchomość wyremontowana, musimy znaleźć lokatorów. I po piąte, albo oddać agencji, czyli znaleźć odpowiednią agencję, albo wiedzieć, jak zarządzać nieruchomością samodzielnie. Także teoretycznie mamy tutaj pięć umiejętności, które musimy wykonywać. Natomiast wiecie doskonale, że w praktyce to wygląda tak, że część tych, część tych czynności możemy zlecić, na przykład chociażby tę ostatnią, czyli zarządzanie nieruchomością możemy spokojnie zlecić agencji. Już mówiłam, o, wspominałam o tym, że często, cześć Monika, że często jest tak, że również znajdujemy przecież ekipę remontową, że nie remontujemy tego sami, bo jeżeli mamy ekipę remontową i wyszukiwanie nieruchomości albo pod flipy, albo pod inwestycje, w sensie pod wynajem dla lokatorów później, to jest nasza dodatkowa działalność, no niemniej jednak i tak nawet jeżeli już mamy taką ekipę budowlaną, to i tak Wszystkiego tam sami nie robimy, tylko zatrudniamy ludzi znowu, żeby, żeby wykonywali poszczególne czynności. Owszem, zdarza się, słuchajcie, także mm, zdarza się także, znaczy część, część, dużą część tych, tych rzeczy musimy robić sami. Możemy zatrudnić, pierwsza rzecz, znajdowanie nieruchomości. Możemy zatrudnić sourcera, który nam taką nieruchomość znajdzie. Oczywiście musimy wiedzieć, jak to się robi, tak? Musimy być w stanie sprawdzić wiarygodność tej osoby, ale nie musimy tego robić samodzielnie. Druga rzecz, proces cały zakupu. Jeżeli zrobicie to raz, za każdym kolejnym razem będzie łatwiej. Za każdym, każdy proces zakupu przebiega trochę inaczej. Niemniej jednak istnieje pewien system powtarzalny w tych, pewien schemat, więc za każdym razem, mimo że się pojawiają nowe rzeczy, to jednak za każdym razem jest nam już łatwiej. Trzecie, remont, znajdowanie ekipy remontowej. Znowu, tak jak mówię, część możecie znaleźć ekipę remontową, czyli delegować. Musicie się nauczyć, jak taką nieruchomość, jak taką ekipę znaleźć i jak taką ekipę sprawdzić, czy oni będą dobrze pracowali. Czwarta rzecz, znalezienie lokatorów. No to jest bardzo ważne i pamiętajcie, że to jest to, to, na czym nie możemy oszczędzać, ale znowu możemy to zlecić agencji. Piąte, zarządzanie definitywnie możemy zlecić agencji. Także jest to pięć podstawowych umiejętności, które musimy umieć, ale nie musi, na, na których musimy się znać trochę, ale nie musimy ich wykonywać samodzielnie. Także tak samo jest z każdą inną firmą. Chyba Mike Michalowicz w swojej książce Fix This Next mówi o tym, że dziewięćdziesiąt procent firm jest tak naprawdę zbudowana na podobnym schemacie i one się różnią od siebie tylko dziesięcioma procentami. Także jeżeli w ogóle już prowadzicie jakąś firmę, to prawdopodobnie macie w ogóle umiejętności, żeby zająć się czy inwestowaniem w nieruchomości, czy prowadzeniem każdej innej firmy, ponieważ większość tych działań się po prostu powtarza. Także dla, dla niektórych osób, czy niektórym osobom wydaje się, że nie mamy odpowiednich umiejętności, nie, um-, nie umiemy na przykład wyszukiwać nieruchomości, dlatego nie możemy założyć firmy inwestycyjnej. To jest nieprawda, bo to znaczy, że po prostu musicie znaleźć osoby, umieć znaleźć osobę, która potrafi to robić. I pamiętajcie też, że żeby absolutnie nie szkolić się jakoś specjalistycznie w żadnej z tych umiejętności, nie musicie iść na studia podyplomowe, żeby po, tylko po to, żeby inwestować w nieruchomości. Tak, to są umiejętności, których spokojnie możecie się nauczyć, nie musicie być w tym perfekcyjni, nie musicie być w tym idealni, wystarczy, że po prostu wiecie, jak to się robi, tak? Tak na sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. No i ostatnia rzecz, która często nas niestety też powstrzymuje przed działaniem. Pierwsza, pamiętajcie, to było to, że mamy niewystarcza-, wydaje nam się, że nie mamy wystarczającej informacji. Druga to jest to, że wydaje nam się, że nie mamy odpowiednich umiejętności. A trzecia to jest to, że nie wiemy, kto będzie naszym klientem, kto od nas kupi, tak? Czyli z jednej strony nie wiemy, kto, już podając przykład firmy inwestycyjnej, kiedy kupujemy nieruchomości, remontujemy je i wynajmujemy, to naszym klientem będzie lokator potencjalny. Jeżeli robimy flipy, znowu kupujemy, remontujemy, odsprzedajemy, naszym potencjalnym klientem będzie kolejny inwestor bądź rodzina, która będzie kupowała dla siebie dom, czyli tak zwany first time buyer, czy tam residential buyer. Niekoniecznie first time.
Ale także to trzecia rzecz, klient. Gdzie znajdziemy klienta? I to jest też jedna z rzeczy, które bardzo istotnie powstrzymują nas przed rozpoczęciem naszej działalności. Znowu, bez względu na to jakiej. I tutaj mam dla Was taką, taką ciekawostkę być może dla osób, które nie prowadzą swojej firmy, te, które prowadzi, ci, którzy prowadzą już swoje firmy, doskonale wiedzą, jak to jest, że no niestety jest tak, że kto produkt musimy przygotować pod klienta, to znaczy nie szukamy klienta w momencie, kiedy mamy już określony produkt, tylko najpierw zastanawiamy się, kto będzie naszym potencjalnym odbiorcą, a potem tworzymy pod niego produkt, to znaczy tworzymy coś, czego ten potencjalny klient by chciał. A więc jeżeli naszym klientem na przykład będzie, ma być rodzina z dziećmi, to musimy się odpowiednio do takiej, nieruchom-, do takiej inwestycji przygotować. Jeżeli to będzie na przykład rodzina z dziećmi, która ma zamieszkać w domu, tak na stałe ma ten dom od nas kupić i zamieszkać w nim na, na kilka następnych lat. To w ten sposób będziemy po prostu przygotowywać tę nieruchomość, aby wszystko było zrobione ładnie, solidnie, ale również, aby nieruchomość na przykład była zlokalizowana w okolicy szkoły. Jeżeli nieruchomość ma na przykład trzy sypialnie, no to wiecie, że tam będzie prawdopodobnie mieszkała rodzina z maksymalnie dwójką dzieci. A prawdopodobnie nawet z jednym dzieckiem, tak? Bo trzy sypialnie, jeżeli oni kupują taki dom, to raczej jest to, jest to rodzina z jednym dzieckiem. Więc dobrze by było, żeby była ta nieruchomość zlokalizowana blisko szkoły, ale tak samo będzie z nieruchomością pod wynajem. Jeżeli znowu trzy sypialnie pod wynajem często wynajmują rodziny nawet z dwójką dzieci. Ale jeżeli jest blisko dobra szkoła, to będą oni naszym potencjalnym klientem. Natomiast jeżeli na przykład macie, myślicie o tym, że chcecie kupić nieruchomość, którą będziecie wynajmowali na pokoje, to dobrze by było, żeby ta, na przykład ta nieruchomość miała od razu cztery sypialnie, żebyśmy mogli przerobić jeszcze i dwa living roomy, tak żebyśmy jeden, czy dining i living, żebyśmy jeden mogli przerobić na, na dodatkową sypialnię i żeby była zlokalizowana w miejscu, gdzie mieszkają, gdzie chciałyby by mieszkać osoby, które będą blisko pracowały, gdzie będzie albo jakiś duży zakład pracy, albo będzie jakaś, jakaś firma, do której, w której po prostu pracuje dużo osób. Także i znowu, jeżeli to będzie warehouse, no to wiadomo, że standard będzie odpowiedni. Natomiast jeżeli będzie to nieruchomość zlokalizowana na przykład w pobliżu jakichś biurowców, to też nic nie stoi na przeszkodzie, że młodzi ludzie, którzy pracują w biurach, oni też będą chcieli wynajmować pokoje, bo na przykład nie będą chcieli się wiązać z tą lokalizacją, albo będzie im szkoda pieniędzy, będą woli, woleli pieniądze wydawać na przyjemności albo na podróże, a niekoniecznie na, na mieszkanie. Także też na pew-, wielu z nich na pewno się zdecyduje na pokój, ale musicie sobie zdawać sprawę, że wtedy ten standard będzie musiał być trochę inny. Także nie jest tak, że przy Nigdy nie powinno być tak, że przygotowujemy produkt i dopiero wtedy szukamy naszego docelowego klienta. Zawsze powinno być odwrotnie. Najpierw planujemy sobie konkretnego klienta, pod niego ustawiamy cały marketing, bo pod niego mamy bardzo konkretny, przygotowujemy pod niego konkretny produkt. Bo pamiętajcie, że ludzie kupują, czasami kupują dlatego, że my jesteśmy świetnymi sprzedawcami, ale y, bardzo często kupują po prostu rzeczy, które, których potrzebują, których chcą, które są im niezbędne i bez których nie mogą się obyć. Więc życzę Wam, aby Wasz produkt był właśnie takim, bez którego oni się nie mogą obyć i dlatego właśnie, aby od Was kupowali i abyście się nie musieli w cudzysłowie za bardzo wysilać, jeżeli chodzi o marketing. Chociaż jak się pewnie domyślacie, to nie jest nigdy tak różowo. Niemniej jednak, jeżeli mamy produkt, który jest już, na który jest zapotrzebowanie, bez porównania łatwiej <laughs> się go sprzedaje, wierzcie mi. I tak jak już mówię, nie polecam w ogóle mm, działania odwrotnego, czyli przygotowywania produktu i dopiero wtedy szukania klienta, bo pamiętajcie, że mamy pewne umiejętności, mamy pewną wiedzę i wiem, że każdy z Was chciałby opakować to w ładny produkt czy usługę i sprzedać, ale zanim to zrobimy, musimy się po prostu zastanowić, jakie są potrzeby naszego klienta, dostosować to, co mamy, do potrzeb klienta. Pamiętajcie, na przykład jeżeli sprzedajecie kurs online, można go na różne sposoby stworzyć. To, co my mamy w głowie, to jest jedno, a to, co chce usłyszeć klient, to jest drugie, więc też pamiętajcie, żeby robić badania marketingowe, zanim cokolwiek wy, wy, wypuścicie na rynek. A więc um, trzy rzeczy, o których dzisiaj chciałam powiedzieć, które nas powstrzymują przed rozpoczęciem naszego działania w naszej firmie, karierze, edukacji. To są te trzy rzeczy, których na, bardzo często ludzie się boją. Czyli pierwsza to jest brak informacji, czyli skupiają się na szukaniu informacji, a nie na działaniu, na zdobywaniu informacji, na edukacji. Druga to jest brak odpowiednich umiejętności, czy strach przed tym, że tych umiejętności nie mamy, a ważne jest to, aby doprowadzić je po prostu do pewnego minimalnego poziomu, a później zacząć wdrażać, ewentualnie dobrać ludzi, którzy nam pomogą. I trzecia rzecz, strach przed tym, że nie będziemy mieli klienta, dlatego pamiętajcie, że klienta trzeba znaleźć, zanim wypuścimy na rynek swój produkt. A teraz już lecę do pracy. Żegnam Was serdecznie, życzę Wam fantastycznego dnia. Mój na pewno będzie, jest piękna pogoda. Nie wiem, gdzie to słońce się chwilowo chyba jest, chyba, chyba się chwilowo schowało za chmurkami, ale naprawdę niebo jest przepiękne i życzę Wam fantastycznego dnia, takiego samego jak mój będzie. Cześć, żegnam Was serdecznie. Pa, Małgośka Kurzępa, House Investments.